Elektryki i hybrydy stanowią już prawie 60% nowych rejestracji samochodów osobowych w Polsce. W pierwszych trzech kwartałach 2025 roku auta zelektryfikowane osiągnęły udział 58% w nowych rejestracjach. Liczba nowych elektryków wzrosła ponad dwukrotnie rok do roku. Program NaszEauto znacząco napędza sprzedaż. Dzięki dopłatom do 40 tysięcy złotych rośnie liczba rejestracji samochodów elektrycznych. Od lipca 2025 widoczne są spektakularne wzrosty sprzedaży. Producenci dostosowują ofertę. Między innymi ze względu na wymóg obniżenia emisji CO2 o 15% od 2025 roku. To wymusza większą sprzedaż aut niskoemisyjnych. Elektryki wymagają mniej tradycyjnych komponentów. Do września 2025 roku wyprodukowano w Polsce o 29% mniej samochodów osobowych niż rok wcześniej. Rozbudowa infrastruktury ładowania. Liczba ogólnodostępnych punktów ładowania w Polsce wzrosła o 40% rok do roku, sięgając ponad 11 tysięcy punktów.